Cześć, dwudziestego trzeciego listopada. Ja Wam pokażę, jak wyglądają nasze szynki po siedmiu dniach peklowania. Jest to ligawa wołowa, jest szynka zrazowa górna z dolną związana. Niektórzy, ci, którzy oglądali filmik wcześniej związania, to dzisiaj zobaczycie, jak wygląda w przekroju. Szynka była nastrzyknięta, ligawa nie. Przekroimy teraz ligawę wołową. Ona też była później sparzona w wodzie do temperatury sześćdziesiąt osiem centymetrów w środku. Tak wygląda w przekroju. Sprawdzę jeszcze tylko smak. Petarda. Kolejna szynka. Tak jak mówiłem, siedem dni peklowana. Był delikatny nastrzyk. Tak wygląda w przekroju. Jest tutaj około półtora, w niektórych miejscach dwa centymetry tłuszczu. Ze środka pomiędzy górną a dolną, górną a dolną zrazową też troszeczkę tłuszczyku, żeby ten smak nam ładnie rozprowadzał. Nie wiem, czy, czy mi uwierzycie na słowo. Bardzo dobre. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia.